Witajcie moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny u mnie tutaj na kanale. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chcę przedstawić Wam trzy takie sposoby, które mogą ułatwić Wam życie tutaj w Holandii. Jeżeli jesteście zaciekawieni, zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. I w punkcie pierwszym, moi drodzy, to to, by przygryźć się troszeczkę, zacisnąć swoje zęby podczas tej takiej holenderskiej biurokracji. Tutaj, żeby coś załatwić, to naprawdę można powiedzieć graniczy z cudem, bo i mają mnóstwo pytań i musicie wypełnić mnóstwo papierów. Trzeba czasami bardzo długo też czekać na to, ale to nie tylko to, bo jeszcze możecie czasami na przykład, jak już wypiszecie tam dane, jakiś tam dany formularz, to idzie tam do jakiejś osoby, później macie spotkanie i później musicie znowu opowiadać o tym. Nie dość, że żeście napisali, to musicie jeszcze o tym opowiedzieć. Później skierują Was jeszcze tam do jednej osoby yy, i tamtej osoby tak samo musicie znowu powiedzieć to, co żeście już napisali i wcześniej też powiedzieli. Dlatego to tutaj jest takie troszeczkę mm, pomieszane, poplątane, yy, ale yy, tak naprawdę, moi drodzy, trzeba po prostu zacisnąć swoje zęby, odczekać swoje, nie cwaniakować przede wszystkim, bo to, że przyjdziecie i od razu powiecie, a czemu jemu się to należy, a mi nie na przykład, i już zaczniecie tam do nich z dużą buzią od razu wyskakiwać, to powiem Wam, że zamiast sobie pomóc, to możecie sobie jeszcze bardziej w tym momencie zaszkodzić. Drugi sposób, moi drodzy, który chciałbym Wam przedstawić, to na pewno język. Wiele osób, już mówiłem to nieraz tutaj na, u mnie na kanale, że wiele osób będzie Wam mówiło, że bez języka możecie wyjechać. To tyczy się tylko i wyłącznie pracy, bo jeżeli już będziecie musieli iść na zakupy, to raczej nikt z Wami nie będzie chodził. O tym mówiłem chyba w poprzednim odcinku. I to samo się tyczy, jeżeli będziecie chcieli iść gdzieś na przykład do gminy i coś załatwić, no to będzie to troszeczkę też dziwnie wyglądało, gdy druga osoba z Wami idzie. Co prawda, oczywiście ja też miałem takie sytuacje, gdy jeszcze nie umiałem tego języka holenderskiego, angielski taki, no mój jest łamany, ale coś tam troszeczkę umiem, ale przydała się do kilku spraw faktycznie osoba trzecia, ale to, moi drodzy, nie oznacza, że ta osoba musi co chwilę z Wami chodzić. I Holendrzy naprawdę, właśnie też między innymi w biurach, w firmach, patrzą zupełnie inaczej na osoby, które chcą uczyć się języka. Bo osoby, które, i znam też osobiście osoby, które są tutaj po pięć, osiem czy tam i nawet i dziesięć lat, potrafią tylko hoj, haj i to wszystko. A fajnie by było po tylu latach, będąc tutaj w Holandii, już umieć się z nimi jakoś porozumiewać.
I ostatni, trzeci punkt, moi drodzy, to aktywne uczestnictwo w życiu społecznym. Tutaj, moi drodzy, faktycznie, jeżeli chcecie się troszeczkę bardziej zintegrować z Holendrami, poznać ich kulturę, zwyczaje, no to jak najbardziej polecam właśnie chodzić na różnego rodzaju właśnie imprezy, festiwale, dyskoteki, które są przez nich organizowane, bo tam macie kontakt właśnie z Holendrami, z innymi ludźmi, możecie wtedy z nimi porozmawiać, spędzić trochę czasu, poznać ich. I tak jak też mówiłem, na przykład iście na przykład do Oeteldonk w czasie karnawału, to jest też najlepszy taki moment, w którym możecie poznać ich taką tą kulturę i to, co oni sobą tak jakby reprezentują. To samo też się tyczy wychodząc na przykład do restauracji. I moi drodzy, po godzinie dwunastej, czasami jeszcze jak jest ciepło w okresie letnim, to powiem Wam, że w centrum, na rynku na przykład, w tych dużych, większych miastach, powiem Wam, że tam napra- naprawdę dostać się do restauracji w tym czasie między dwunastą a pierwszą to graniczy z cudem. Restauracje są po prostu zapełnione do fulla, siedzą tak samo też na tych tarasach przed restauracjami i naprawdę tam jest bardzo dużo ludzi, ale jak jest miejsce, to warto tam wskoczyć, przebywać między właśnie innymi Holendrami. Wiadomo, restauracja jak restauracja, no przychodzi kelnerka czy tam kelner i, i prosi Was o to, co Wy chcecie sobie zamówić i tak dalej, pyta Was, ale moi drodzy, zupełnie inaczej to wygląda. Wy też możecie zobaczyć, jak te dania są podane, poznać właśnie ich troszeczkę, jak oni właśnie to tam y, robią, no po prostu, żeby się z nimi bardziej integrować i pokazać Wam, że mm, Wam zależy, tak, na tym, że po prostu tutaj jesteście. Bo to mogę porównać, już nieraz też o tym mówiłem, tak, przykładowo, nie wiem, wy przyjeżdżacie tutaj i nie znacie języka, nie chcecie się go uczyć i rozmawiacie z nimi po holendersku i później się dziwicie, po angielsku i później się dziwicie, że Holendrzy jakoś inaczej na Was patrzą. To tutaj mogę mm, to tak jakby porównać z tym, jak Ukraińcy przyjeżdżają do Polski i też nie chcą się na przykład uczyć języka. No i Wy, jak jesteście w swoim kraju, jesteście w Polsce, to chcecie rozmawiać w swoim ojczystym języku, a nie z nimi na przykład tam, nie wiem, po rosyjsku, dajmy na to, czy na przykład po angielsku i chcielibyście, żeby oni mówili po polsku. Więc tutaj Holendrzy też od nas, jak już ktoś jest też minimum pięć dziesięć lat, to Holendrzy wymagają od nas, można powiedzieć, tego, by oni rozmawiali w swoim własnym języku, gdy wy już jesteście taki okres długi tutaj u nich. Więc y, oni bardziej chcą z wami rozmawiać po holendersku niż po angielsku. Jak będziecie rozmawiali po holendersku, to możecie dużo więcej rzeczy y, omówić, załatwić. I tak, moi drodzy, takim oto właśnie y, wspaniałym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. I drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, nad moim palcem jest napis subskrybuj, tam na dole kliknij ten y, przycisk. Tutaj też się pokazuje dzwoneczek, ten dzwoneczek będzie przypominał Ci o wszystkich, będzie wysyłał powiadomienia o wszystkich moich nowych filmach tutaj u mnie na kanale. Życzę Wam wszystkim udanego i fajnego weekendu. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć!
Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!